Niech zgadnę, właśnie skończyłeś ósmą klasę, zdałeś egzamin ósmoklasisty, przed chwilką odebrałeś wyniki z tego egzaminu i zastanawiasz się, na jaki kierunek do liceum się wybrać, żeby to miało największy sens. Mam rację? Korzystając z faktu, że przez cały okres liceum sam byłem na matfizie, powiem Ci dzisiaj, jak to będzie wyglądało, czego się możesz spodziewać oraz dlaczego uważam, że jest to najlepszy kierunek w liceum pod kątem przyszłego studiowania. Po prostu w tym odcinku powiem Ci wszystko, co musisz wiedzieć przed pójściem na matfiz do liceum, a jeśli już na tym matfizie jesteś, to powiem Ci również, jak wycisnąć z niego najwięcej, jak to możliwe. Także my już bez przedłużania przechodźmy sobie do odcinka, ale na samym starcie pewnie zastanawiasz się, czemu to akurat ja jestem osobą, która może Ci pomóc. Jestem Kamil Chaja i pomagam ambitnym licealistom ogarnąć matematykę rozszerzoną tak, żeby dostawali się na wymarzone studia, zdawając ją po prostu na maturze na wymarzony wynik. Sam z matematyki rozszerzonej uzyskałem 96%, więc wiem dokładnie, co musisz zrobić, żeby osiągnąć podobny wynik. A aktualnie zajmuję się tworzeniem kursów online i prowadzeniem korepetycji, pomagając naszym kursantom właśnie w osiągnięciu ich celów, więc myślę, że skoro już wiesz mniej więcej, kim jestem, to przejdźmy sobie właśnie do treści tego odcinka. A więc jak tak naprawdę na tym matfizie jest? Zaczynając sobie od klasy pierwszej. Klasa pierwsza to jest takie coś, co trzeba po prostu przepchnąć. Nie dowiesz się w niej za dużo rzeczy, a na pewno nie za dużo wartościowych rzeczy, przynajmniej w kontekście dalszej matury. To jest taka klasa, w której po prostu materiał, niezależnie czy jesteś na rozszerzeniu czy na podstawie, robisz praktycznie w 90% materiał podstawowy, niezależnie na jakim rozszerzeniu jesteś. Wygląda tak to ogólnie. Więc nawet jeśli na tym matfizie nie byłeś w pierwszej klasie, a chcesz się wybrać do drugiej klasy i przepisać się na matfiza, to tak naprawdę nic z tej pierwszej klasy nie straciłeś, troszeczkę więcej sobie tej matematyki powtórzysz, ale w gruncie rzeczy nie poznałeś tam nic innego niż to, z czym się spotkałeś po prostu na podstawie. Pierwsza klasa wyróżnia się również tym, że niestety każdy ci będzie próbował pokazać, że to już nie jest podstawówka, to jest liceum, wymaga się od ciebie znacznie więcej, a jeśli zaobserwujesz spadek ocen o dwie oceny, czyli jeśli miałeś piątki i zejdziesz do trójek, to jest to całkowicie normalne i naprawdę to jest ok. W tej klasie warto się skupić szczególnie na poznawaniu nowych osób, bo to będzie ci procentowało przez całe liceum i pierwsza klasa to jest właśnie najlepszy moment na poznawanie ludzi, spędzanie z nimi czasu i nie mówię tutaj tylko o osobach z klasy, ale ogólnie z całej szkoły. Będzie ci to pomagało w przyszłości, chociażby przed sprawdzianami z przedmiotów, których uczy was ten sam nauczyciel. I tak jak przed chwilką wspominałem o tych ocenach, żebyście się nie przejmowali tymi ocenami, to muszę jeszcze dodać, że materiał w klasie pierwszej i w klasie drugiej, z matematyki szczególnie, będzie powtarzał się też w klasie trzeciej i w klasie czwartej. Więc jeśli jeszcze tego materiału nie ogarniacie, to naprawdę spokojnie zdążycie jeszcze się go nauczyć. I nie mówię wam tego po to, żebyście po prostu teraz nic nie robili i odkładali wszystko na później, bo prawda jest taka, że im więcej zrobicie teraz, tym w przyszłości też będzie wam go po prostu zdecydowanie łatwiej ogarnąć. Więc się po prostu uczcie tego spokojnie, przerabiajcie najwięcej jak tylko możecie, ale nie ma sensu się przejmować ocenami, które bardzo możliwe, że właśnie w tych dwóch pierwszych latach nie będą jakieś super kolorowe. Będąc już na matfizie w drugiej klasie, warto, żebyście pomału zaczęli decydować się na to, do jakich rozszerzeń będziecie chcieli przystępować w klasie maturalnej.
Wiadomo, że droga jest jeszcze odległa, ale prawda jest taka, że im wcześniej wybierzecie, tym tak naprawdę lepiej dla was. Więc wybierzcie sobie dwa, maksymalnie trzy rozszerzenia, z których będziecie totalnymi kozakami, a resztę przedmiotów możecie sobie całkowicie odpuścić. Ważne jest tylko to, żeby je zdawać. Prawda jest taka, że po prostu na studia liczą się tylko i wyłącznie wyniki maturalne, a nie oceny, więc w oceny możecie mieć całkowicie gdzieś i po prostu uczyć się tego, co będzie od was wymagane na maturze. A więc jeśli jesteście na matfizie, to najprawdopodobniej jako jedno rozszerzenie wybierzecie sobie matematykę, to jest taki raczej standardzik, i jako drugie rozszerzenie wybierzecie sobie najprawdopodobniej angielski i jako trzecie rozszerzenie prawdopodobnie będzie to fizyka lub informatyka, ale pamiętajcie, że to trzecie rozszerzenie to nie jest wcale nic obowiązkowego i to jest całkowity dodatek. Ważne, żebyście mieli jedno podstawowe rozszerzenie, które jest ogólnie uważane za ciężkie, bo dobrze się liczy na studia. Drugim rozszerzeniem może być zawsze język, dlatego że język jest stosunkowo prosty jako rozszerzenie, jeśli chodzi o maturę. No i trzecie rozszerzenie jest tylko i wyłącznie dla najambitniejszych osób, które mają na to czas, które mają do tego predyspozycję i które chcą się przede wszystkim dostać na takie studia jak, nie wiem, medycyna, jak prawo, jak informatyka i matematyka stosowana i właśnie takie ogólnie uważane prestiżowe studia, bo wtedy faktycznie te trzy rozszerzenia się przydadzą. Na inne studia, które tak prestiżowe nie są, trzy rozszerzenia są w zupełności bezużyteczne i wystarczą wam tylko i wyłącznie dwa. A jeśli chodzi o fizykę, to bardzo często pewnie słyszeliście, że o, jak jesteście dobrzy z matematyki, to z fizyki też wam pójdzie. No właśnie, niekoniecznie tak to wygląda. Ogólnie fizyka jest bardzo ciężkim przedmiotem, szczególnie na skalę właśnie liceum, też jest mało dobrych nauczycieli fizyki w liceach, więc to jest naprawdę normalne, że możecie tej fizyki nie rozumieć. Przede wszystkim tak samo jak już pójdziecie do tego liceum, to zobaczycie, że bardzo dużo osób ma problemy z fizyką, więc mało osób jest ogólnie z tej fizyki dobrych i to jest całkowicie normalne. Przypomnijcie sobie o tym, o czym mówiłem przed chwilą, że wcale nie musicie zdawać trzech rozszerzeń i nawet jeśli się nie polubicie z fizyką, a chcecie zdawać trzy rozszerzenia, to informatyka jest również fajna. Ja osobiście zdawałem fizykę, nie informatykę, z informatyką mi po drodze nie było, ale znam dużo osób, dużo znajomych właśnie z mojej klasy, którzy zdawali informatykę i mówili, że jest znacznie, znacznie prostsza niż fizyka. Będąc w klasie trzeciej powinniście już całkiem poważnie podchodzić do tych przedmiotów, które faktycznie planujecie zdawać jako rozszerzone, a przygotowanie takie stricte maturalne możecie zaczynać od razu po zakończeniu całego materiału z klasy trzeciej. Wtedy po prostu ukończycie już około 70% materiału maturalnego i jak najbardziej możecie sobie zaczynać powtarzać wszystko od zera, a w czwartej klasie będzie jeszcze dochodził do Was nowy materiał, który również będziecie sobie przerabiali i później na bieżąco go powtarzali właśnie w kontekście matury. A więc mniej więcej już wytłumaczyłem Wam, jak to na tym matfizie wygląda i teraz przejdziemy sobie do największych mitów, które mogą pojawiać się u Was w głowie przed tym, jak ten kierunek wybierzecie. Część obalimy, część potwierdzimy, zobaczymy, jak to będzie. Pierwszym mitem jest to, że na matfizach nie ma dziewczyn i jest to nieprawda. Oczywiście zdarzają się klasy, w których tych dziewczyn jest mniej, natomiast w mojej klasie na 30 parę osób, na 34 osoby, tych dziewczyn było 11, więc faktycznie może to nie są klasy po połowie, ale tych dziewczyn ogólnie i tak jest sporo, sporo dziewczyn wybiera się na matfiza i jest to naprawdę bardzo fajne, więc nie bójcie się o to, że tych dziewczyn tam nie ma wcale. Jeśli jesteście dziewczyną, że nie będziecie tam miały koleżanek, albo jesteście chłopakiem, że po prostu tam nie ma dziewczyn, to nie jest prawda.
A więc drugi mit, śmierdzi w klasach i to jest prawda ogólnie, szczególnie po WF-ie, jak macie klasę mocno męską, to faktycznie w tych klasach śmierdzi. Trzeci mit, jest sporo nerdów. To bardzo mocno zależy. Zależy od klasy. Wydaje mi się, że im jest lepsza szkoła, im jest ten matfiz lepszy, tym faktycznie tych nerdów jest więcej. Czy to źle? No to zależy pewnie od was, ale jakby pamiętajcie, w klasach jest po 30 osób. Znajdziecie ludzi, którzy są tacy, tacy, tacy i na pewno znajdziecie osoby, które są po prostu też do was podobne, z którymi się po prostu polubicie, więc nawet jeśli w klasie będzie 5, 10, 15 czy 20 osób, z którymi nie będziecie chcieli utrzymywać kontaktu, no to still i tak na przestrzeni tam 30 osób czy 35 znajdziecie osoby, z którymi się po prostu polubicie. Kolejny mit, jak matfiz, to później programista. Oczywiście to programowanie, ta cała informatyka na studiach to jest coś, co jest przypisywane każdej osobie, która na taki matfiz się wybiera, jednak to też niekoniecznie zawsze jest prawda. To znaczy po matfizie jest bardzo dużo możliwości wbrew pozorom. Mam nawet jednego znajomego, który po matfizie zdając matematykę i fizykę dostał się na medycynę, bo akurat na tą medycynę i matematyka i fizyka były też punktowane. Więc chociażby można się wybrać na taki kierunek. Ja jestem na kierunku ekonomicznym, więc wszystkie kierunki ekonomiczno-społeczne również jak najbardziej z samą matematyką wchodzą w grę. Oczywiście wszystkie informatyki, matematyki stosowane, cała politechnika i tak dalej jest dla Was otwarta, więc tam po prostu znajdziecie wszystko. No i to wcale nie wiąże się z tym, żeby po prostu trzeba iść na programowanie, ani przede wszystkim dobre zarobki to nie jest tylko i wyłącznie programowanie po studiach. Można po matfizie naprawdę dobrze zarabiać, idąc na inne kierunki studiów i to wcale nie musi być nic związane z informatyką. Kolejny mit, jak nie masz piątki z matematyki na koniec roku, to na pewno w ogóle się nie dostaniesz na studia i sam możesz o tym zapomnieć. Nie, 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 absolutnie. Piątka z matematyki nie jest żadnym wyznacznikiem, liczy się tylko i wyłącznie matura, a nawet jeśli nie masz tej piątki, to i tak możesz mieć maturę zdaną na rewelacyjny wynik. I już Ci daję przykład. Ja z tego co kojarzę, to w klasie maturalnej chyba miałem czwórkę z matematyki na zajęciach w szkole, a napisałem matematykę na 96%, matematykę rozszerzoną dla jasności. Więc to nie ma nijak przełożenia. Czwórka to powinny być okolice 75%, więc to naprawdę bardzo zależy i ta ocena nie ma wielkiego przełożenia na wasz wynik z matury. Oczywiście im jest wyższa, tym jest większa szansa na to, że ten wynik również będzie dobry. Ale miałem osobę, która miała piątkę z matematyki i napisała maturę na 50%. Wszedł w grę stres albo jakieś inne jeszcze zewnętrzne czynniki, o których nie wiemy, no i po prostu coś nie poszło i to też jest jak najbardziej normalne. Więc wcale to, jaką macie ocenę, nie definiuje tego, jaki wynik po prostu będziecie mieli z matury. No i ostatni mit taki, o którym słyszałem dosłownie od rodziców, znajomych, wujków i wszystkich. Jak ogarniasz matematykę, to z fizyką sobie też poradzisz. Nie, nie, nie. Tak to nie działa, fizyka jest naprawdę cięższym przedmiotem, albo może nie cięższym, bo niektórym idzie łatwiej niż matematyka. Fizyka jest po prostu totalnie innym przedmiotem, w którym matematyka jest wykorzystywana tylko i wyłącznie do obliczeń, ale ta matematyka licealna jest na pewno prosta w środku tej fizyki. To jest jakieś proste obliczanie wzorów, albo używanie kalkulatorów tych takich bardziej złożonych, więc naprawdę nie jest to nic trudnego.
Ale jeśli chodzi o fizykę, to tam dochodzi bardzo dużo teorii, bardzo dużo wzorów, bardzo dużo różnych działów i zagadnień. Nie jest to ogólnie prosty przedmiot. Niektórym może przypadnąć do gustu, mi osobiście nie przypadł. Chodziłem przez 4 lata na korepetycje, ostatecznie zdawałem ją na maturze, ale to nie poszło i skupiłem się w sumie na matematyce. Głównie ta matematyka sprawiała mi przyjemność, jak się jej uczyłem. Fizyka niekoniecznie, zawsze to była jedna wielka katorga. Ale ostatecznie jest to napisane, jest to zakończone, także zdać na luzie z tej fizyki zdacie, tylko jest to po prostu ciężki przedmiot w kontekście maturalnym i przede wszystkim totalnie inny niż matematyka. A więc część z mitami już mamy zakończoną, no i teraz przejdźmy do tego, co w ogóle ten matfiz ci daje i dlaczego powiedziałem, że matfiz jest najlepszym kierunkiem do późniejszego pójścia na studia. Już tłumaczę właśnie te moje słowa i oczywiście je podtrzymuję, jak najbardziej się z tym zgadzam. Matfiz jest najlepszym kierunkiem do pójścia na studia, dlatego że po prostu jest matematyka najlepiej punktowanym przedmiotem w kontekście później wyboru studiów. To znaczy niezależnie na co będziesz chciał iść, na 90% studiów liczy ci się matematyka rozszerzona jako jeden z przedmiotów, które po prostu są tam oceniane. Więc jeśli nawet jeszcze nie wiesz, co chcesz po prostu później w życiu robić, na jakie studia chcesz się wybrać, a wybierzesz sobie matematykę rozszerzoną, to prawdopodobnie ona ci się przyda, jeśli będziesz chciał aplikować na właśnie jakieś konkretne studia. Liczy się właśnie na wszystkie politechniki, na wszystkie jakieś tam uniwersytety ekonomiczne, czyli po prostu gdzie są kierunki ekonomiczno-społeczne. Tak jak wam wspominałem o przykładzie tego znajomego, liczy się na medycynę nawet jakieś pojedyncze i tak dalej. Więc serio, matematyka jest po prostu zdecydowanie najlepszym przedmiotem, którym możecie zdawać na maturze, jeśli nie wiecie jeszcze, co chcecie robić. A takich osób jest bardzo dużo. Ja szczerze mojego kierunku studiów nie byłem pewien aż do samego dnia matury, więc to jest całkowicie normalne w tym wieku. A więc matematyka w liceum na pewno nauczy cię takiego analitycznego i chłodnego myślenia, wykształtuje twój charakter, no bo jednak trochę się z tym będziesz musiał pomęczyć oraz przede wszystkim to, o czym wspominałem, nie zamknie ci żadnych drzwi, nawet jeśli zmienisz decyzję o pójściu na jakiś inny kierunek studiów. A więc serio po prostu uważam, że matfiz jest najlepszym kierunkiem, na jakim możesz się wybrać, patrząc na to, co później po tym matfizie będziesz mógł robić. A jeśli już dostaniesz się na ten matfiz i chcesz wiedzieć, w jaki sposób uczyć się matematyki szybciej i skuteczniej, to koniecznie zobacz sobie ten film.